Witam na moim wideoblogu Amelka Gotuje. Zapraszam do zapoznania się z moim autorskim przepisem. Dziękuję.
Dzisiaj proponuję wykonać piernik na miodzie. Składniki: 3 jajka, szklanka cukru, 5 czubatek łyżek miodu, szklanka mocnej kawy, 3 szklanki mąki, 3/4 szklanki oleju, jedna torebka przyprawy do piernika albo jedna łyżeczka cynamonu, łyżeczka goździków, pół łyżeczki gałki muszkatołowej, 3 łyżeczki sody oczyszczonej, jedna albo dwie garście ulubionych bakali. Sposób wykonania. Żółtka utrzeć z cukrem na pulchną masę i wciąż ucierając dodać stopniowo gorącą kawę, miód, a potem olej. Wsypać przesianą mąkę i przyprawę. Osobno ubić pianę z białek. Na końcu delikatnie wymieszać nasze ciasto z pianą i przesianą sodą oczyszczoną oraz bakaliami. Jeśli nasze ciasto jest zbyt gęste, można dodać kilka łyżek mleka. Umieścić w natłuszczonej i wysypanej otrębami pszennymi brytfanii. Piec ciasto w nagrzanym do około 200 stopni piekarniku przez około 40 minut. Po upieczeniu piernik polać czekoladową glazurą. Podawać jeszcze ciepły z lodami albo schłodzony z plasterkiem pomarańczy. Wyśmienicie smakuje z kawą i winem Porto. Smacznego!
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wszystko będzie smakowało.